Pochodzę z Kresów Wschodnich, no i tam i właśnie uczyłem się w takim progimnazjum. I pewnego razu, kiedy już transporty wyjeżdżały do Polski z repatriantami, to było po prostu nie repatriacja, a wysiedlenie, tak powiem. Właśnie stały dwa samochody ciężarowe zakratowane, tak zwane suki, z więźniami tymi, które pojechały właśnie, bo to było, prawda, pod okupacją tą radziecką, tą Związku Radzieckiego oczywiście było. I patrzę ja, a nasz instruktor, który szkolił nas z wojskowości, siedzi za tymi kratami. I tak jak mnie zobaczył, chwycił się on i tak zobaczył, nie miał nic, miał taki mundur z dużymi guzikami, takimi dosyć estetycznymi, jak gdyby wyrwał ten guzik z częścią tego materiału i przerzucił przez tą kratę. I wskazał mnie, żeby ja uciekał, prawda, stąd później. Faktycznie ja odszedłem dalej, obserwowałem, po 15 chyba minutach odjechały te samochody, wziąłem ten guzik, a on został zamordowany właśnie, prawda, na Syberii. Więc po prostu ten symboliczny guzik dla mnie ma znaczenie jakieś naprawdę duże, emocjonalne, które po prostu przeżywałem.
Sentymentalne,
Bawiłam się często z tymi pastuchami, którzy byli wynajmowane, bo przecież to nie wszystko młodzież uczyło się, a taki, no, jeden czy dwóch składało się rolników, jechało do miasta no i zawierało umowę z rodzicami tego chłopca. Rodzice byli zadowoleni, żeby on wyraził zgodę na pasenie bydła. Oczywiście odległego o kilkadziesiąt kilometrów, a naszym czasem może więcej nawet, sto kilkadziesiąt kilometrów. No i umawiano, że jesienią odwiezie tego chłopca, przywiezie tam mąkę, przywiezie jakieś szynki, przywiezie resztę ileś pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. A na przykład jej matka, której już bardzo krótko znałem, pewnego razu, kiedy byłem poczęstowano mnie winem grzanym takim, prawda, i zaczęto, bo ja na nowym terenie byłem chłonny dowiedzieć się wszystkiego. Proszę pana, mówi w ogóle, bardzo ładnie mówiła, ja nie potrafię, nie miałem wtedy magnetofonu na Agbetnicy, ale piękną tą gwarą mazurską w ogóle. Mówi, Jeśli pieniądz, pieniądz to wymyślił diabeł. Jak w ogóle? To jest takie nieczyste, takie coś w ogóle i tak dalej. Proszę pana, ja nigdy nie przechowywałem całe życie i większość moich sąsiadów w pobliżu obrazu świętego, bo to jest hańbiące, a byli pod belką, no bo były sufity belki, prawda, układane deski, jedna deska wyżej, prawda, była i taka szpara była. Raz, że dzieci tam nie dostosowały się, a po drugie inne dokumenty przechowywano. Przechowywano oczywiście tam. Wreszcie mówi, no niestety mówi właśnie, nie można obrażać, no to weszliśmy na sprawy chyba jakieś religijne, nie można obrażać i tą niedobrą siłę. Tego diabła nie można obrażać. A dlaczego? No proszę pana, mówi tak właśnie, jak hodowaliśmy, sadziliśmy coś tam, prawda, wreszcie jakieś owoce, zboże. No i mój mąż, jak wyjeżdżał, to ja modliłam się oczywiście do Pana Boga, żeby sprzedać, żeby mieć pieniądze na opłaty różne, ale jednocześnie prosiłam i diabła, żeby diabeł ten nie skusił, żeby on nie zajechał do karczmy, prawda, pieniądze te później w ogóle pozostawił. Czyli no ciekawe takie, prawda, pojęcie. Ojcem. I co ciekawego bardzo w ogóle w tym czasie było, był taki wzmożony ruch, chociaż to odbywało się, można powiedzieć, przez cały rok, ale w tym adwencie taki wzmożony ruch, odwiedzanie przez żebraków tak zwanych. Dzisiaj to pojęcie to no, kto siedzi gdzieś, prawda, na chodniku, tam bardzo czasem policja właśnie tym interweniuje, zajmuje się i tak dalej. Kiedyś taki żebrak, który przechodził, i to było naprawdę w tym adwencie, to było no, o wiele więcej niż w innych miesiącach roku. Był przyjmowany, każdego ugoszczono, każdego przenocowano oraz właśnie ten żebrak, jak chodził od domu do domu, przechodził czasem różne regiony, on wiedział o wszystkim. Nie było środków masowego takiego przekazu jak obecnie. No było czasem radio słuchawkowe, ale to mieliśmy faktycznie radio to słuchawkowe, ale to już no, nie spełniało to jeszcze takiego znaczenia, jak dzisiaj mamy super nowoczesne środki masowego oczywiście przekazu. I właśnie wtedy, ciekawie, ci żebracy nawet w ogóle Mobilizowali do jakiegoś, do wspólnych modłów. Ja przypominam, że w tym czasie były takie nasilenia mojej babci, że niedługo to było, to było w skróceniu, 15 minut w ogóle czy coś, ale wszyscy przy takim, jedno pomieszczenie to było z takim ołtarzykiem jak gdyby. Do tego pomieszczenia tam klękali, żegnali się oraz właśnie albo babcia prowadziła, tak powiem, tą ceremonię, albo nawet właśnie oddawała głos tej żebrzącej lub temu żebrzącemu oczywiście. Ale ta babcia to ona była takim domowym, a nawet wśród sąsiadów takim medykiem, można powiedzieć, że ona wszystko oczywiście wiedziała. Miała swój taki arsenał wysuszonych różnych ziół, prawda, i zawsze służyła pomocą. Często przyjeżdżali, przypominam, po tą moją babcię w ogóle sąsiedzi. No i a to był okres oczywiście zimowy, chorób tych nie brakowało, dużo oczywiście ludzi, a szczególnie nawet młodych, prawda, umierało. Chłopak, prawda, z tą dziewczyną, to się znał, no, nie tylko pół roku, rok i więcej, czasem 3 lata w ogóle to było. No i dopiero właśnie brano, jeżeli czasami strona jedna sprzeciwiała się, przede wszystkim niewiasty, prawda, no to, a temu chłopakowi bardzo zależało właśnie. Ten chłopak ewentualnie może osoby już wiedziały o nim więcej, czy on sam prosił, prawda, kogoś starszego, jednego, dwóch. Jeżeli dalej, to zaprzęgano piękne konie, prawda, sanie, jakieś bryczki, niewątpliwie. Brano jakąś gorzałkę, wypieczone tak zwane, no, bułki. No tak nazywano właśnie, W takim, prawda.
Kołacze. Kołacze, nie nazywali kołacze?
Tak. I jechano, prawda, do tych rodziców. No niewątpliwie ci rodzice, chociaż, prawda, może nie decydowali, chociaż częściowo decydowali rodzice kiedyś, prawda, o wyjściu córki czy, prawda, syna. No, jedzono, pito i tak dalej. Często ta dziewczyna to gdzieś tam coś donosiła tylko, nie była przy stole w ogóle nawet proszona.
I później, kiedy podhumorzono się już, więc między innymi ten pan swat w ogóle zwracał się do rodziców przede wszystkim w ogóle. Rodzice prosili wtedy, jeżeli już byli zadowoleni lub niezadowoleni tego, prosili oczywiście tą dziewczynę właśnie czy coś. No i wtedy, prawda, oczywiście było to słowo, wyrażenie, że takie zaręczenie. Czasem to zaręczenie to było nałożeniem jakiegoś pierścionka na palec w ogóle, lub jeżeli nie było tego zaręczyny, czasami oczywiście w swoim tym bagażniku, nie bagażniku, ten pan swat czy ten pan młody, bo czasem ten pan młody to był taki jakiś nieudolny i rolę spełniał głównie, prawda, ten swat. Wręczał oczywiście kwiatki, prawda, dla niego lub coś jakiś dla niej, jakiś prezent. Prawda? Natomiast jeśli chodzi o przywieziona ta żywność, to ona zawsze było ilościowo dużo, tak powiem, że nie skonsumowano, to wszystko zostawało się na parę dni nawet może do konsumpcji tym rodzicom i tak dalej. No i wtedy niewątpliwie umawiano się na następne spotkanie. Następne to spotkanie to było najczęściej oczywiście, jeśli rodzice też tego pana młodego wyrażali zgodę, u niego, prawda, brano tą dziewczynę, w ogóle ci rodzice też. No i takie spotkanie już było wtedy rodzinne, jednej strony rodzina i drugiej strony, i ustalanie mniej więcej terminu. No, najmniej miesiąc, ale więcej, przeważnie 3 miesiące oczywiście były, no, do zorganizowania tej wesela tego, gdzie, jak, co, ile gości, co, ustalano po prostu wtedy wszystko. To nie dowcip, to jest prawda, oryginalna taka prawda. Był taki Jacek, ode mnie jakieś 2 kilometry, prawda, młodszy oczywiście ode mnie. No i między innymi, proszę panią, pewnego razu, no, chciał się podchlebić, tak powiem, ja dla pani przyniosę kurę. No, kochany, jak przyniesiesz, to dobrze, to przyniesiesz. Mije jeden dzień, mije drugi dzień, nie przynosi. Nauczycielka jednak pamiętała i zapytała jego: Jacku, a czemu ty tej nie przyniosłeś mnie to, co obiecałeś? Proszę panią, bo kura wyzdrowiała. To nie wiem, prawda, nie dano tam. Ojej, ojej, to ciekawe rzeczy były bardzo.
Do tego stopnia, że młodzi, jeśli były dziewczyny jakieś, prawda, dziewczęta czy coś takiego, to do tego stopnia robili jeszcze nie oprócz oblewania wodą jakieś kawały po prostu. Przypominam sobie, że dwóch takich braci i były dwie siostry. I oboje, jeden w jednej zakochany był, drugi w drugiej. Więc na ten dzień co zrobiono, kiedy one spały, nie, a ten dom to był, no kryty był gontem tak zwanym, taką, prawda, no, takimi, prawda, płytkami drewnianymi, niewątpliwie w ogóle to wciągnęli wóz, normalnie kony tam.
Drewnianym. Wiemy, co to było.
A natomiast nad drzwiami powiesili jakieś wiadra czy konewki, jak otwierali oczywiście drzwi, nic nie wiadomo, wszystko, prawda, obojętnie kto pierwszy wychodził, ten to oczywiście otrzymał. Także to było, natomiast wewnątrz to było po prostu różnie, dosyć delikatnie, wodą kolońską, prawda? Koniecznie, jeżeli ktoś nie spryskał matki swoją, ojca, czy ewentualnie kogoś starszego, to był jakiś nietakt, prawda? W ogóle, ale to wodą kolońską lub przykładowo czymś, jakieś butelki, prawda, buteleczki, prawda, taką wodą, tak dosyć skromnie. Ale młodzi to robili, no nie wiem w ogóle. Wreszcie to jeszcze co było? Zamalowywanie dla panien tych, w których mieszkają, szyb różnymi tam, prawda, w ogóle jakimiś w ogóle farbami, najczęściej zmywalnymi takimi, no nie było, może były, ale także to różne figle były, różne pomysły były, różne, tak dziwaczne czasem, że coś okropnego.
I przez cały dzień tak się bawiono?
Tak, oczywiście, oczywiście.
A czy były...
Ale nie, już jeżeli raz oblano kogoś, to drugi raz nie.
Aha.
No mowy tak. Ale jeżeli nie, polowano na tych, prawda, szczególnie ci mężczyźni, na te dziewczęta, bali się wychodzić w ogóle, prawda, no ale jeżeli już decydowała się nawet po południu wyjść, to też była oblewana.